Siema widzowie, z tej strony MeetOman kropka P L, dziś pokażę wam, jak wejść do darknej strony sobie tu kupić kałacha za bitcoiny albo platnego zabójcę. Zapraszam do oglądania. Dobra, to najpierw wchodzicie na na przykład Google Chrome i wpisujecie w przeglądarkę Tor Download. I klikacie w pierwszy link od góry, następnie pobieracie Tora na swoja wersję systemowa, w moim przypadku jest to Windows.